Cześć i czołem, witam Cię na kanale Grafika dla Laika. Będziemy zajmować się dzisiaj trikami w Canvie. Pokażę Ci, w jaki sposób przyspieszyć swoją pracę i uniknąć zbędnej frustracji. I wiesz, dlaczego nagrywam ten film? Dlatego, że sama kiedyś traciłam bardzo dużo czasu na wyszukiwanie różnych elementów, na szukanie rzeczy, które chcę zrobić w Canvie, ale nie wiedziałam, jak to zrobić. I właśnie, żeby uniknąć tej frustracji, postanowiłam stworzyć ten materiał i podzielić się z Tobą kilkoma trikami, które będą ułatwiać Twoją codzienną pracę, ale też odeślę Cię do materiału, materiału, którego napisałam na moim blogu, w którym dzielę się z Tobą siedemnastoma trikami właśnie na przyspieszenie i ułatwienie pracy w Canvie. Odsyłam Cię, link znajdziesz w opisie, a ja przedstawię Ci tutaj w tym nagraniu kilka moim zdaniem najciekawszych opcji, które na pewno będą dla Ciebie przydatne. A ja przychodzę jeszcze z krótkim ogłoszeniem, dlatego że przygotowałam krótką checklistę, krótką ściągę, która pomoże Ci w szukaniu różnych elementów do projektu. W tej ściądze zamieściłam bardzo popularne hasła i mniej popularne hasła, takie, które pomogą Ci wyszukać elementy, których do Twojego projektu Ci brakuje. Jeśli potrzebujesz tego materiału, również zamieszczam link w opisie. Możesz sobie go bezpłatnie pobrać i korzystać do woli.
Trik numer jeden, chyba najważniejszy, jeśli chodzi o projektowanie w Canvie, to usuwanie tła. I pokażę Ci, w jaki sposób usunąć tło ze zdjęcia, ale też z wideo. Jeśli chodzi o zdjęcia, w Canvie Pro jest to naprawdę bardzo proste, dlatego że wybieramy sobie zdjęcie, a następnie przechodzimy do zakładki Edytuj zdjęcie i tutaj możesz skorzystać z opcji usuwania tła. I jak widzisz, super nam się to wszystko usunęło. Jeśli coś byłoby tu nie tak, to możemy nad tym jeszcze popracować, klikając tutaj w tym miejscu i możemy usuwać kolejne elementy albo coś przywracać, jeśli też tego potrzebujemy. Natomiast jeśli nie masz Canvy Pro, to możesz skorzystać z dodatkowej aplikacji, którą Canva nam tutaj daje, a mianowicie aplikacja Tak. I ona polega na tym, że dodajemy do niej zdjęcie, wybieramy sobie zdjęcie, które, z którego chcemy usunąć tło. Ja tutaj dodam jakieś swoje zdjęcie, klikamy usuwanie tła i w tym momencie Canva nam wyrzuci moje zdjęcie już bez tła. Dzięki temu właśnie nie musimy wychodzić poza środowisko Canvy, tylko już tutaj możemy sobie, możemy sobie właśnie usuwać tło i pracować dalej z tym zdjęciem.
Mamy również opcję usuwania tła z filmu i tutaj wybierzemy sobie jakiś film, który, z którego moglibyśmy usunąć tło, na przykład taki. Tutaj jest również ta opcja dostępna w Canvie Pro i takie małe zastrzeżenie, film nie może być dłuższy niż minutę, czyli jeśli mamy takie nagranie, które trwa pięćdziesiąt dziewięć sekund, to jak najbardziej możemy sobie tutaj usunąć, usunąć tło z tego filmu i podstawić jakiekolwiek inne. Więc w ten sposób możemy usuwać tło z filmów, możemy usuwać tło ze zdjęć. W przypadku zdjęć mamy opcję płatną i bezpłatną, natomiast niestety w przypadku filmów możemy to robić tylko wykorzystując Canvę w wersji Pro. Kolejny trik, który będzie Ci pomocny, jeśli szukasz jakichś elementów w Canvie i nie możesz ich znaleźć, nie możesz znaleźć elementów, które będą pasować do Twojego projektu, to wyszukiwanie ze względu na twórcę. I teraz krótkie wyjaśnienie. Jeśli chodzi o wszystkie elementy, czyli filmy, zdjęcia, grafiki, które znajdują się w Canvie, z których możesz korzystać do przygotowywania projektów, one są tworzone przez tak zwanych twórców Canvy, czyli to są osoby, które na zlecenie Canvy tworzą tutaj materiały, z których my potem korzystamy. I teraz jak jesteśmy w zakładce elementy i tutaj szukasz tych wszystkich grafik i tak dalej, i tak dalej, wpisując po prostu różne hasła. Jeśli wpiszemy sobie na przykład to bieganie, to dostaniemy zbiór różnych elementów, które są podzielone na kategorie. I teraz jeśli wybierzemy sobie jakiś element, na przykład tę panią, klikniemy tutaj na trzy kropeczki, to dostaniemy informację o tym, o tym właśnie elemencie. I tutaj te informacje zawierają nazwę danego elementu, yy, zawierają tutaj takie hasztagi, którymi został ten element podpisany. Mamy też tutaj opcję zobaczenia więcej podobnych, ale to za chwileczkę. Tutaj skupimy się na tym, kto ten element stworzył. Ten element został stworzony przez tą osobę i teraz klikając w to miejsce zostajemy przeniesieni do biblioteki zasobów, ale tylko tego twórcy. Czyli tutaj również możemy przeglądać różne kategorie treści, ale te wszystkie treści będą stworzone przez jedną osobę. I teraz po co Ci tak naprawdę jest to potrzebne? Po to, że dzięki temu możesz zachować właśnie spójność swoich grafik. Te wszystkie elementy w większości, one są w jakimś konkretnym stylu przygotowane, więc jeśli szukasz czegoś więcej, więcej elementów w podobnym stylu, to może warto właśnie zapoznać się tutaj z biblioteką elementów danego twórcy.
Załóżmy taką sytuację. Masz szablon grafiki, masz na nim różne elementy i potrzebujesz na przykład więcej elementów, które są podobne do tego, który tutaj mamy w tym szablonie. Teoretycznie możesz szukać w zakładce elementy, ale może się okazać, że będzie to trudne i ciężko będzie Ci znaleźć elementy, które są właśnie w tym samym stylu. I teraz w jaki sposób sprawdzić, kto przygotował ten element, jakimi hashtagami on został tutaj podpisany. Jeśli mamy go już w projekcie, jeśli on jest w zakładce elementy i jesteśmy tutaj w, z perspektywy biblioteki, to jest to proste, trzy kropeczki i mamy to. A jak element jest już w projekcie, a projekt nie został przygotowany przez nas, klikamy na dany element, przechodzimy na pasek edycji i tutaj mamy taką ikonkę z informacją. Jeśli klikniemy sobie w to miejsce, to dostaniemy wszystkie te informacje, które mamy również tutaj w tych trzech kropeczkach. Czyli mamy informację o nazwie elementu, autorze i możemy sobie tutaj zobaczyć na przykład więcej podobnych elementów. W ten sposób oszczędzasz czas na szukaniu. I jak jesteśmy już tutaj w trikach związanych właśnie z wyszukiwaniem elementów, to pozwól, że pokażę Ci jeszcze jeden trik, który pozwoli na to, żeby wyszukać zdjęcia w podobnej kolorystyce, kolorystyce na przykład Twojego projektu. Zaczniemy od tego, że skopiujemy sobie kod koloru i to jest powiedzmy kolor mojej marki i chciałabym zdjęcia, które będą pasować kolorystycznie właśnie do tych kolorów. I tutaj jeśli chodzi o hasło, to napiszemy sobie na przykład elementy, elementy ozdobne. I teraz przechodzimy tę ikonkę, która pozwala nam na filtrowanie. I tutaj możesz sobie wyfiltrować, czy te elementy mają być w kwadracie, pionie czy poziomie. Możesz sobie wyfiltrować, czy to mają być elementy statyczne czy animowane. Możemy też wyfiltrować tylko elementy płatne bądź bezpłatne. Możemy też wyfiltrować elementy bez tła, ale możemy klikając tutaj w to miejsce, wklejając kod naszego koloru, możemy poprosić Canvę o to, żeby nam wyszukała tylko elementów w danej kolorystyce. I dzięki temu będą one już super pasować do naszego szablonu.
Bardzo Ci dziękuję za to, że obejrzałaś ten filmik i jestem bardzo ciekawa, jakich funkcji brakuje Ci w Canvie. Czego nie wiesz, czego nie możesz zrobić, a bardzo byś chciała. Ja przyznam osobiście, że bardzo mi brakuje takich funkcji związanych z edycją tekstu, związanych właśnie z redakcją, związanych z taką większą ingerencją w skład. Mam nadzieję, że już niedługo te funkcje będą tutaj obecne i Canva będzie je miała. A Tobie czego brakuje? Daj znać w komentarzu, bardzo chętnie podyskutujemy sobie na, tutaj na ten temat, a ja zapraszam Cię do innych filmików, ale też za tydzień do nowego wideo.